Rozstrzał w zarobkach jest tak ogromny. Powiem teraz konkretne zarobki z różnych miesięcy. Powiem wam najgorszy miesiąc i najlepszy. Mój najgorszy miesiąc to był bodajże... Dzień dobry, dzień dobry, witam w Q and A. Dawno nie było czegoś takiego, więc pomyślałem, czemu nie? Najwyższa pora zrobić Q and A. Prawie dwieście tysięcy mamy na kanale. Jest nas coraz więcej, dlatego wciśnijcie ten czerwony przycisk na dole. Przecież, kurde, dobrze wiem, że wiele z was y, ogląda regularnie odcinki, a nie subujecie, dlatego zasubujcie, to nic nie kosztuje. No, a teraz przejdźmy do Q and A. Pytanie numer jeden. Planujesz kiedyś pojechać do Japonii? Byłem w Japonii już dawno temu, nie wiem ile to jest lat, cztery lata temu może, czy trzy. Yy, dlaczego tam pojechałem? Bo mieszkałem wtedy w Dubaju i zauważyłem, że jest coś takiego jak Krzysztof Gonciarz wtedy. Zobaczyłem jego, dla mnie to były pierwsze filmy jego, które widziałem. To była ta seria o Japonii na samym początku, gdzie było dużo merytoryki i dużo takich jakby, powiedzmy, turystycznych informacji. Tak wygląda to, tak wygląda tamto, tak pewne rzeczy działają w Japonii. E, zafascynowało mnie to maksymalnie i po prostu nie czekając zbyt długo wybrałem się tam do Japonii. Byłem cztery dni w Japonii tylko, bo niestety nie miałem dni wolnych dużo. Byłem w Tokio i w Osace. Nawet gdzieś tu wam pokażę zdjęcia. Jest takie jedno fajne zdjęcie moje i Chloe, e, z Osaki, gdzie nawet miałem ładne parę kilo mniej, więc... Ech, no tak to już jest. Myślę, że na pewno kiedyś jeszcze do Japonii wrócę, dlatego że z całym szacunkiem dla e, Krzysztofa Gonciarza, którego, który mnie właśnie Japonią zaraził, on jakby po, po jakimś czasie, jak tam przyjechał, przestał robić właśnie takie filmy merytoryczne i zaczęło się e, chodzenie na kawę i po sklepach, jedzenie jakiegoś jedze-, jedzenia losowego i w ogóle vlogi o tak o wszystkim i o niczym, e, jakieś mądrości życiowe we vlogach. Spoko, niech sobie robi co chce, tylko właśnie brakuje kogoś, kto pokaże Japonię z tej takiej strony jakby edukacyjnej, że pociągnie po prostu dalej te tematy, które on zaczął i pokaże pozostałe rzeczy, które są bardzo ważne i nie zostały opowiedziane przez nikogo jeszcze na polskim YouTubie. Myślę, że to jest moja rola, jeżeli tam wrócę. Mam już nawet listę tematów przygotowaną, takich, których jeszcze nie było w Polsce, a są naprawdę bardzo ciekawe. No i co? Zobaczymy, kiedy to wyjdzie, bo podróże są bardzo drogie i generalnie rzecz biorąc powinniście wiedzieć, że podróżowanie i kręcenie o tym vlogów wychodzi na minus. Czyli przy każdej podróży, którą ja gdzieś robię, ja tracę, bo firmy nie zarabiają na siebie. Bilety są drogie, hotele są drogie, jakieś atrakcje są drogie, a wiadomo, zarobki z YouTube'a w Polsce nie są na tyle duże, żeby to wszystko pokryć i żeby jeszcze zostało cokolwiek. Więc jakby to działa tak, że trzeba sobie odłożyć te pieniądze i je po prostu stracić na wyjazd. One nie wrócą do siebie w żaden sposób. Dlatego też nie podróżuję cały czas. To jest cały ten sekret. I dlatego też zbierałem na wyjazd do Nosaczy, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale Filipiny to była największa porażka w historii mojego kanału. Wydałem tam wszystkie pieniądze, jakie miałem, co do grosza i wróciłem tak biedny, że po prostu Nadal się nie mogę podnieść tak naprawdę z tego. Bo wyjazdy tyle kosztują, a filmy nie klikały się tak jak myślałem, że będą się klikały. No i co? Życie. Było ci trudno zaklimatyzować się w Dubaju na początku. Powiem wam tak. Na początku jak tu przyleciałem, to byłem zatrudniony przez Emirates. Od razu z lotniska mnie odebrali, wysłali mnie do mojego firmowego mieszkania, od razu miałem trening i tak dalej, więc cały czas byłem w ruchu, nie miałem prawie czasu wyjść. I e, nie wiem, był jakiś tam weekend, powiedzmy, to trzeba się uczyć, były ciągle egzaminy. Później puścili mnie prosto na lot. Pierwszy, drugi, trzeci, sorry, Namu ruszył obiektywem. E, I nawet w tym Dubaju nie byłem, bo tak jak mówię, po treningu od razu wyleciałem z Dubaju, poleciałem do Paryża, do Ka- Kairu, do Egiptu, później do Singapuru, później do Australii prosto i nie było mnie w ogóle w Dubaju i nie odczuwałem tego problemu z zaklimatyzowaniem się, bo po prostu no wtedy prawie nie mieszkałem w tym Dubaju tak naprawdę. Problem zaczął się dopiero później, jak zacząłem <clears throat> kręcić filmy i być ciągle w Dubaju i nie latać. Okazało się, że nie mogę się zaklimatyzować w tym kraju, nie czułem się tu jak u siebie, w ogóle się nie czuję jak u siebie. Ym, nie wyobrażam sobie tu mieszkać na całe życie. Na razie jest fajnie, wszystko spoko, ale zakładać rodzinę w takim kraju i zapuszczać to korzenie, no nie wyobrażam sobie, szczerze mówiąc. Czy bierzesz kiedykolwiek pod uwagę powrót na stałe do kraju? Dlaczego? Myślę, że nie, dlatego że nie chciałbym zrobić krzywdy Chloe. Po pierwsze, w naszym kraju są bardzo słabe zarobki. <clears throat> Po drugie, Chloe nie mówi po polsku, więc miałaby bardzo pod górkę. Nie, nie, nie mam pojęcia, gdzie by dostała pracę, a jakby dostała, to byłyby to marne grosze przy tym, co zarabia tutaj lub mogłaby zarobić w Korei. Gdzie indziej? No nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Stany są jakimś tam wyjściem, ponieważ i Chloe ma tam rodzinę, i ja mam jakąś dalszą rodzinę w Stanach. Yy, język jest angielski, więc jest jakby uczciwie, bo i ja mówię w tym języku, i Chloe. W Polsce byłoby wszystko na moją korzyść, w Korei by było wszystko na Chloe korzyść, więc i tu, i tu jest źle. Nie wiem, ale chyba nie w Polsce, dlatego z tych względów, z których właśnie powiedziałem. A co będzie dokładnie, to pokaże czas. Paweł, pomyśl może nad firmą, na przykład informacja turystyczna, oprowadzanie indywidualne po Dubaju. Wielu odwiedzających Dubaj byłoby zadowolonych z takiego przewodnika. Pozdrowienia z jakieś tam miasto, Aachen. Nie mam pojęcia, jak to się czyta, ale dobra. <clears throat> Wiecie co? I tu jest duży news dla was. Bardzo chciałem otworzyć firmę właśnie turystyczną, bo chcąc nie chcąc zostałem takim trochę internetowym przewodnikiem, więc czemu by nie być przewodnikiem na przykład po Dubaju albo nie mieć firmy, która to robi. Obecnie skupiam się na jakby powolnym, powolnym rozkręcaniu tego wszystkiego, sprawdzaniu, ile to wszystko kosztuje, jak to załatwić prawnie, ile potrzebuję odłożyć, żeby założyć firmę, Szuka, szukam też współpracowników i tak dalej. Myślę, że jeżeli dobrze pójdzie, to za jakiś czas faktycznie będę miał taką firmę. Też właśnie między innymi dlatego jest teraz mniej vlogów, bo e, idę w tym kierunku, zastanawiam się nad różnymi opcjami, jaki by tu biznes rozkręcić. E, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na pewno wam dam znać, jeżeli coś takiego będzie w przyszłości działało. Ile masz lat? Ty i Chloe. Obydwoje jesteśmy w tym samym wieku, mamy po no, dwadzieścia dziewięć i pół lat. <laughs> Nie no, trzydzieści będę kończył teraz w paździer-, w listopadzie, sorry. A Chloe będzie kończyła swoje trzydzieści w grudniu. I tutaj ciekawostka, według koreańskiego jakby przelicznika Chloe ma, będzie miała już trzydzieści jeden lat, dlatego że oni liczą wiek od daty poczęcia, czyli jakby no jeszcze rok do przodu. E, czyli ona tutaj ma trzydzieści, a w Korei ma trzydzieści jeden lat. Ile lat mieszkasz w Dubaju? Mieszkam tutaj pięć lat z przerwą roczną na Tajlandię, więc tak naprawdę cztery lata. Hawajska czy pepperoni? Pepperoni, ale hawajską też lubię. Nie jestem z tych, co uznają pizzę z ananasem za nie pizzę, jak Włosi. Cześć Paweł, zawsze mnie zastanawiało, jak w Dubaju ze zdawaniem prawka, e, prawa jazdy, sorry, na samochód, czy ewentualnie da się je kupić. E, nie ma takiej możliwości w ogóle. To nie jest tego typu kraj dziki jak jakiś Egipt, gdzie płacisz łapówkę, dostajesz prawo jazdy następnego dnia. E, tu wszystko trzeba zrobić legalnie, nie ma żadnych przekrętów, nie jest możliwe zapłacenie łapówki, dostanie prawa jazdy. Ale jest jedna ciekawostka z tym związana. E, nie ma jakby rządowej agencji, która e, wydaje prawa jazdy, znaczy która robi egzaminy, tak jak u nas, jest W O R D. Tutaj nie ma W O R D-u, tutaj prawo jazdy wydaje firma, która szkoli. Czyli mamy szkołę nauki jazdy i ona od razu y, robi egzamin i ona daje ci pozwolenie jakby na wyrobienie prawa jazdy. Czyli wszystko jest w rękach prywatnych. Rząd się w to nie miesza, rząd tylko wydaje dokument prawa jazdy, ale nie robi egzaminów. To jest ciekawe i słyszałem, że podobno firmy oble- oblewają specjalnie, dlatego żeby więcej po prostu zarobić. Nie wiem, bo polskie prawo jazdy można tylko przekonwertować na dubajskie. Idziesz do urzędu, płacisz to nie pamiętam ile, stówę y, i dostajesz za y, pięć minut prawo jazdy dubajskie. Jaka była najstraszniejsza sytuacja, która przydarzyła ci się w samolocie? Turbulencje i tym podobne. E, Turbulencji takich wielkich nie miałem nigdy, przynajmniej ja to tak nie odczuwałem jako jakieś super turbulencje. Raz miałem atak padaczki. Akurat przechodziłem i dosłownie obok mnie, po prawej stronie, kobieta dostała, dostała ataku i zaczęła się miotać po całym siedzeniu i uderzać rękami i tak dalej we wszystko. Ludzie dookoła spanikowani, w ogóle szok, Jezu, co się dzieje?
Ale ja wiedziałem z treningu, że nie da się z tym nic zrobić, trzeba tylko odmierzyć zegarkiem czas ataku i sprawdzić otoczenie tej osoby, czy nie ma tam nic ostrego, więc po prostu położyłem poduszkę obok i tak dalej, żeby nic się jej nie stało. Odmierzyłem na zegarku, ile to trwało. Zaraz ona się obudziła po chwili, po minucie i co? Napisaliśmy raport medyczny i do widzenia. Druga sytuacja była taka, że lądowaliśmy samolotem, a przed nami na, na płycie lotniska był inny samolot, więc piloci w ostatniej chwili e, podnieśli samolot do góry. Już prawie dotykaliśmy asfaltu, już byliśmy tutaj, e, tutaj jest powiedzmy lotnisko i nagle bum, w górę. I ten samolot nie poleciał w górę tak jak startuje, tak płynnie, tylko nagle było bum, tak i czterdzieści pięć stopni w górę, że wszyscy pasażerowie polecieli do tyłu. Yy, nagle było czuć takie mega mocne przeciążenie i wiecie, szum w całym samolocie, co się dzieje, co się dzieje, Jezu, jakiś tam pisk gdzieś tam, uu, uu, wiecie, yy, totalnie panika ludzi. Yy, I no oczywiście my też jako załoga nie wiedzieliśmy, co się dzieje, yy, tylko się mogliśmy domyślać, że to jest tak zwany rejected landing, yy, czyli po prostu w ostatniej chwili coś się stało i trzeba było podnieść samolot do góry. Yy, Po tym wszystkim, jak już trochę się lot ustabilizował, jak już podlecieli do góry i wyprostowali, od razu kapitan zrobił takie ogłoszenie, że musieliśmy niestety tam wznieść się na chwilę do góry i że nic się nie stało, że zaraz wylądujemy normalnie. Po czym po tam pięciu minutach czy dziesięciu krążenia nad lotniskiem, kołowania, e, zawróciliśmy i wylądowaliśmy normalnie. I tyle. Było to chwilowo straszne i dziwne uczucie, bo naprawdę, zaufajcie mi, nigdy nie lecieliście samolotem tak szybko i tak, jakby nigdy tak bardzo nie zmienialiście toru lotu jak ja wtedy. Bo samoloty generalnie latają, wiecie, bardzo powoli, sobie w dół, w górę, a tutaj w sytuacji awaryjnej nagle BUM! I okazuje się, że ten wielki Airbus A trzysta osiemdziesiąt potrafi lecieć się po prostu jak rakieta prosto w górę. To był dla mnie szok, nie powiem, ale aż tak się nie bałem, po prostu coś takiego zaskakującego. I uwaga, uwaga, temat najbardziej wyczekiwany, pytania zadawane pod każdym filmem od początku samego kanału aż do teraz. Czyli jak zarabiasz, Paweł, tylko z YouTube czy inne źródła dochodu? A jeżeli tak, to jakie? E, ile kosztuje twoje mieszkanie? O mieszkaniu był już vlog, podlinkuję go tutaj. E, YouTube jest moim jedynym źródłem utrzymania, ale tak jak mówiłem w poprzednim pytaniu, jednym z poprzednich, planuję coś innego rozkręcić, dlatego że jest to bardzo, ale to bardzo niestabilne źródło dochodu. E, rozstrzał w zarobkach jest tak ogromny, że y, powiem teraz konkretne zarobki z różnych miesięcy. Powiem wam najgorszy miesiąc i najlepszy. Mój najgorszy miesiąc to było bodajże dwa tysiące trzysta złotych. I to nie było na początku kanału, to było niedawno.
Czyli to nie było wtedy, kiedy jeszcze nic się nie klikało, jeszcze miałem mało subów. To było bardzo niedawno. To było wtedy, kiedy byłem na Bali. dwa tysiące trzysta złotych, gdzie hotel mniej więcej kosztował na ten cały miesiąc, gdzie byłem na Bali, więc byłem totalnie na minusie. Najlepszy miesiąc to było jednocześnie filmy się super klikały, tych filmów dużo zrobiłem jednocześnie i jednocześnie miałem współpracę z jakąś marką i w tym miesiącu zarobiłem ponad dwadzieścia tysięcy złotych. I to się też zdarza, tylko że wiecie, no sami wiecie, bo oglądacie kanał. Ja nie robię filmów sponsorowanych w każdym miesiącu. To fajnie by było, żeby był jeden film na miesiąc, wtedy bym dobrze zarabiał pewnie. A one się zdarzają raz na ładne parę miesięcy i na przykład w tym roku miałem tylko jeden taki film, NordVPN, przez cały rok, aż do teraz, a już, no wiecie, już jest druga połowa roku i co, nic się nie dzieje. Więc nie można liczyć na tego typu zarobki cały czas, to jest okazjonalnie. Jeżeli ma się szczęście, bo się wszystko jakby zbiegnie w jednym miesiącu. Dobre wyświetlenia, jakaś współpraca z marką i tak dalej, i tak dalej. E, więc jakie zarobki są jakieś tam miesięczne, nie da się tego powiedzieć, bo to nie jest praca na etacie. Jest to bardzo zmienne, no ale sami widzicie, zakres jest taki, czyli ogromny. Od tego dwa coś do dwadzieścia to jest różnica dziesięciokrotna, więc mam nadzieję, że to wam da troszkę jakiś pogląd na to, jak wygląda życie z YouTube'a. Trzeba naprawdę myśleć o tym, co będzie za miesiąc, co będziesz jadł, z czego rachunki zapłacisz, bo nie wiadomo, ile zarobisz nigdy, możesz nic nie zarobić, więc jeżeli jest jakikolwiek lepszy miesiąc, te pieniądze trzeba odłożyć i wydawać je później w tych miesiącach gorszych. Czyli tak naprawdę to nie jest tak, że ja zarobiłem wtedy dwadzieścia tysięcy złotych i miałem to na przewalenie, że kupiłem sobie, nie wiem, co najnowszego laptopa, jakiegoś e, MacBooka albo e, najdroższą wersję iPhone'a za siedem tysięcy złotych, bo jestem teraz bogaty. Nie! Te pieniądze trzeba było zachować i częściowo zainwestować w sprzęt, częściowo w kolejne projekty typu wyjazd na Filipiny, który swoją drogą spłukał mnie totalnie, wydałem wszystko, co miałem. No i jeszcze, żeby zostało, trzecia rzecz, na jakby na czarną godzinę, że tak powiem, czyli na miesiące, w których nie będę miał pieniędzy, bo się filmy nie klikną. Podsumowując, z YouTube'a da się wyżyć w Dubaju, da się utrzymać, na wszystko mi raczej starcza, są różne miesiące, lepsze, gorsze, ale jak się to dobrze jakoś rozplanuje, to yy, da się przeżyć, da się opłacić wszystko, da się zjeść i w ogóle, tylko że nie ma po prostu jakiegoś strasznego bogactwa, no ale co, co zrobić? Yy, nie ma co narzekać, robię to, co lubię, praca, praca i jednocześnie pasja, to jest naprawdę rzadkość mieć coś takiego w życiu, więc jestem za to bardzo wdzięczny, jestem wdzięczny wam, że ze mną jesteście, bo gdyby nie wy, nie mówię teraz do tej kamery, nie byłoby mnie tutaj, pewnie pracowałbym gdzieś w jakiejś normalnej pracy, na etacie i czułbym się pewnie nieszczęśliwy. Także dzięki, że jesteście. I co? Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam was i do następnego filmu. Trzymajcie się.